Ledwo Must Be The Music wróciło na ekrany, a tu wielka burza. Widzowie są wściekli, oberwało się jurorom. Za widzami telewizji Polsat drugi odcinek programu Must Be The Music. Jak zwykle nie obyło się bez emocji. Telewidzowie zwrócili bowiem uwagę na surowe oceny sędziów. W sieci rozpętała się prawdziwa burza. Trudno uwierzyć, co internauci zarzucili nowym jurorom. Oto szczegóły. Polsat reaktywował Must Be The Music. Must Be The Music to program typu talent show, który przez lata gościł na antenie telewizji Polsat. W trakcie emisji na scenie uwielbianego przez Polaków formatu pojawili się m.in. Lemon, NA czy Red Lips, którzy dzięki swojemu udziałowi w show sięgnęli szczytu muzycznych list przebojów i na stałe zapisali się w pamięci słuchaczy. W 2016 roku stacja podjęła jednak decyzję o zakończeniu dalszej produkcji MBTM, co spotkało się ze smutkiem i oburzeniem wielu telewidzów. Ostatecznie jednak, po niemal 8 latach, Polsat podjął wyczekiwaną przez wszystkich decyzję. Okazało się bowiem, że stacja zdecydowała się reaktywować słynne talent show. Tym razem jednak w nieco odświeżonej wersji. Za stołem jurorskim zamiast dotychczasowych sędziów Elżbiety Zapendowskiej, Kory, Adama Sztaby i Tymona Tymańskiego zasiedli Miłosz, Natalia Schroeder, Dawid Kwiatkowski oraz Sebastian Karpiel-Bułecka. W ostatni piątek, 14 marca 2025 roku wyemitowano drugi odcinek najnowszej edycji reaktywowanego show. Okazuje się jednak, że nie wszystkim widzom przypadł do gustu nowy skład sędziowski. Wszystko ze względu na zbyt srogie oceny uczestników. Trudno uwierzyć, co zarzucili jurorom telewidzowie. Oto szczegóły. Dalsza część artykułu pod zdjęciem. Najnowszy odcinek Must Be The Music wywołał nie lada emocje wśród telewidzów. To za sprawą m.in. występu, na który czekało wielu Polaków. Na scenie pojawiła się bowiem córka Artura Żmijewskiego wraz ze swoją partnerką Szandy.
Obie panie wykonały swój autorski utwór, Tylko Ty, który wywołał mieszane emocje wśród jurorów. Doszło nawet do sporej sprzeczki pomiędzy Natalią Schroeder i Miłoszem. Ostatecznie okazało się, że na tak była jedynie Natalia Schroeder. Pozostali jurorzy postanowili zagłosować przeciwko dalszemu udziałowi kobiet w programie. Jak argumentowali, to przez repertuar wokalistek, który nie przypadł im do gustu. Ich zdaniem utwór był zbyt naiwny i prosty. Z tego powodu Ewa i Szandy musiały pożegnać się z programem po zaledwie jednym odcinku. To jednak jeszcze nie koniec wielkich emocji, ponieważ prawdziwa burza rozpętała się dopiero po zakończeniu emisji odcinka. Widzowie szybko ruszyli na portale społecznościowe, aby wyrazić swoje zdanie na temat zachowania jurorów. Okazuje się, że ich zdaniem oceny w kierunku kilku z uczestników były zbyt ostre i nie na miejscu. Wiemy, co dokładnie nie spodobało się internautom. Oto szczegóły. Burza po nowym odcinku Must Be The Music. Widzowie byli rozczarowani. Poza występem Ewy i Szandy spore emocje wywołało także wystąpienie Anny Mars, która została wniesiona na scenę przez Macieja Roka i Adama Zdrójkowskiego. Wszystko przez fakt, że kobieta na swój występ postanowiła ubrać się w kostium syreny. Występ ten wywołał masę emocji, a w sieci zawrzało. Okazało się bowiem, że nie wszystkim spodobały się oceny jury. Zadaniem widzów, jurorzy byli w tym przypadku zbyt surowi. Pełne nagranie z występu można znaleźć poniżej. Przypomnijmy, że trwający sezon Must Be The Music emitowany jest w każdy piątek o godzinie 19:55 na antenie telewizji Polsat. Wszyscy ci, którzy przegapili najnowszy odcinek, będą mogli nadrobić go już w najbliższą niedzielę o 11:40. Powtórki ponadto dostępne są również na platformie Polsat Box Go, a fragmenty występów oglądać można w mediach społecznościowych stacji.
Tagi, Must Be The Music Polsat Gwiazdy.